Hello, jestem początkującym twórcą gier. Stworzyłem ostatnio taką fajną grę, Pixel Runner. Się nazywa, to jest coś podobnego do Chrome Dino. Tylko że Chrome Dino ma jedną różnicę, nie jest tak rozbudowany jak ta gra. Chociaż ta gra tak bardzo jeszcze nie jest rozbudowana, bo ją, no bo się dopiero uczę, no się uczę, długo na, nad nią pracowałem, ale w końcu je, jest w miarę grywalna. Są tu światy takie, jakie widzicie tutaj. Czyli łąka, pustynia, miasto neonów, tundra. Kontrakty. Różne kontrakty są. Akurat na razie są takie. Mogą być inne. Mis, misje są. Akurat na razie są takie misje. Ale się co czterdzieści minut zmieniają. Jak chcecie jeszcze zobaczyć, to napiszcie, czy chcecie part dwa. Zrobię part dwa, jak poprosicie. Udostępnię wam w komentarzu, o ile się da, bo jak się nie da, to wam nie udostępnię. A, i jeszcze do Chrome Dino, to tak, tak, są tu power-upy, za które od razu one są dostępne, i coiny, które się zbiera. To oczywiście się zbiera.